Jesteśmy na hałdzie usypiskowej, ponieważ będziemy eksplorowali obiekt sztolniowy, który żeśmy odkopali jakiś czas temu, co pokazują zdjęcia archiwalne, które wcześniej tam zamieściliśmy. Co tutaj w tej sztolni wydobywano?
Miedź. Najprawdopodobniej <clears throat> tutaj są jakieś fragmenty albo malachit, albo azuryt. E, jak widać, zielony. To jest nasza kopalnia miedzi, ale też wiadomo, że tutaj było złoto. Nic w internecie nie ma na temat tych kopalni, natomiast historię o tej kopalni od, o, uzyskałem od naszego znajomego, który zajmował się saperstwem w wojsku i później w cywilu. I w tej kopalni był w latach siedemdziesiątych. Mówi, że tutaj Rosjanie nawet nie dotarli i w niej były jeszcze wagony na podkładach, na, na torach.
Dzisiaj wzięliśmy szpej, bo ostatnio rozkopaliśmy tą sztolnię. Totalnie były tylko otwory takie, że lisy korzystały z nich. Weszliśmy pod ziemię, nie wiedzieliśmy, co tam jest. No okazuje się, że tam była też nora lisa w jednym z obiektów. Śmierdziało tam strasznie, nie chcieliśmy się po prostu zainfekować jakimś choróbskiem. Wobec tego przyszliśmy po krótkim czasie po to, żeby zweryfikować, co się dzieje tam już po przewietrzeniu tego obiektu.
Nie wiem, czy słychać, ale jak yy, domyślacie się, to dla nas odkopują wejście. Nie, żartuję, to jest wyrąb drzew.
Wyrąb drzew, a z racji tego, że wszyscy szukają złotego pociągu, no to niech sobie go szukają, a my chodzimy własnymi ścieżkami, bo dobrze wiemy, co w lesie piszczy. Dotarliśmy do miejsca, w którym dokonywaliśmy wykopu. Sztolnie były zakryte, zostały odsłonięte przez nas kilofem. Dostaliśmy się do środka. Przechodziliśmy przed chwilą obok takiej potężnej hałdy, a więc kopalnie, które tutaj się znajdowały, były dosyć sporych rozmiarów, co świadczy urobek, który się tutaj właśnie znajduje. Za chwilę podejdziemy bliżej do obiektu i sprawdzimy, co się tam dzieje.
Będzie zeskanować jeszcze ten największy otwór, który się tam wyżej znajduje, ponad tą hałdą. Ona się tam jest wyżej. Natomiast potem wejdziemy do tego obiektu. On jest bardzo niebezpieczny, ponieważ skały są łupkowe i natura tych skał jest taka, że one mogą się w każdej chwili osunąć na człowieka. Jak dokonywaliśmy tutaj wykopu, no to wyciągaliśmy spore ilości głazy kilofem. Trzeba było podważać lewarami, żeby się tam dostać w ogóle do środka.
Jak widać, teraz jest droga kopalniana. Jest ich tu parę. Poziome, trawersowe są zrobione z wydobytego urobku, który wysypywano, żeby wyrównać drogę. I ta pierwsza droga idzie tutaj do góry, do pierwszej naszej kopalni, a w tle nasza hałda największej naszej kopalni.
Przebraliśmy się, za chwilę będziemy zjeżdżali do obiektu. Lina jest już rozłożona. Pole tutaj, w którym się znajdujemy, te pokopalniane, to cała seria wykopów, a więc pingów, które po prostu znajdują się tutaj w polu widzenia. No dosłownie jest ich bardzo dużo. Natomiast do środka zjeżdżam na linię, zamontowałem stanowisko i będę tam sprawdzał, co się dzieje tam na dole, czy są tam kontynuacje i tak dalej. Zjazd to około dziesięć metrów w dół. Ale śmierdzi. Ale taką stęchlizną rozkładającą się.
Ale co śmierdzi? To może jak w kopalni obok znaleźli zwłoki i przyjechała prokuratura.
<laughs> Nie, nie tego.
No ale niestety, ja nie mogę powiedzieć nazwy tej kopalni, ale znaleziono zwłoki i ci, co zeszli raz, tego samego dnia musieli zejść drugi raz, żeby te zwłoki wydobyć.
Tak właśnie, może tutaj właśnie śmierdzi, bo może są zwłoki. Strasznie tu śmierdzi.
Pokaż jak.
No tak śmierdzi, że normalnie nie widzę wyrobu. Ło! Może coś tu wpadło i się rozkłada.
Tu ekipa poszukiwawcza. Jest coś w tym worku?
No coś tam może... Jeden ten główny jest zapakowany, ale tu widzę coś jest. Jest jakaś kontynuacja, więc tam się zaraz będę próbował. To na zewnątrz śmierdzi ten worek, wiesz? Ktoś tu po prostu worka pierdolnął z padliną. Weszliśmy do obiektu, do sztolni, która znajduje się w Sudetach Zachodnich i będziemy ją eksplorowali. Znajdujemy się na zakręcie. Oglądamy bardzo fajnie wypreparowaną sztolnię. W tym wypadku widzę, że skały są tutaj takie trochę z łupkiem i lastem, nawet taka glina jest, co w spągu to też jest widoczne. Idziemy dalej do następnego ciągu sztolni. Doszliśmy do przodka, do końcówki sztolni. Tu widzimy obelkowanie. Długość tego odcinka to sześćdziesiąt metrów. Skały są tutaj takie łupkowe. Jak Przemek wspominał, to były kopalnie miedzi, a więc szukano tutaj rudy miedzi. Panuje tutaj specyficzny też zapach, trochę takimi właśnie siarczkami pachnie, czyli siarką, to czuć w nosie. Ale generalnie sztolnia jest sucha, nie ma żadnej wody, są ślady po, że tutaj były wagoniki, tory. Większość jednak stempli się nie zachowała.
No, na razie robię ten y, wejście do obiektu. Obiekt jest duży. Ma około kilkuset metrów. Zachowały się tutaj szyny. Oglądamy. Tu widzimy, zachowało się kółeczko od wagonika kolejki jako archetyp. Bardzo ciekawe. Oglądamy też szyny. I będziemy szli do chodnika, w którym znajdują się ukryte suweniry. Zachowały się też archetypy metalowe, takie belki, szyny. Z punktu widzenia geologicznego też jest ciekawy. Strefa dyslokacji. A więc widzimy wały i zawały. Zaraz zrobimy tu zdjęcie. Salka z kutasem.
Oglądamy piękne belkowanie. Tutaj jeszcze się zachowało, solidne jest. Natomiast teraz będziemy szli przez tak zwany pleśniowy korytarz. Kultury pleśni mają się tutaj dobrze, więc należy stąd spieprzać, bo sam smród tego wskazuje, że różnie bywa, tak? Śmierdzi też siarczkami, jak mówiłem, dlatego że się to tutaj właśnie wytwarza. Dotarliśmy do końca. Jest tutaj takie rozgałęzienie. Mamy tutaj obwał, a więc dalej już nie pójdziemy. Obiekt ma, no całość tego obiektu, ten drugi chodnik ma około kilkuset metrów. Ma rozgałęzienia też, yy, niskie stropy, trzeba się czołgać, ale przez większość jednak czasu idzie się wyprostowanym. No niestety są belki też takie w, w naruszonym dosyć stanie i trzeba po prostu uważać, żeby się to wszystko na łeb nie zawaliło. W końcowej fazie już obiektu po prostu śmierdzi siarkowodorem. Siarczki się wytwarzają, a więc po prostu, no nie wiem jaki tu jest poziom tlenu, nie ma tu żadnego wietrzenia, więc trzeba stąd spieprzać, bo się można po prostu udusić, a jestem sam. Także po prostu nie jest zbyt dobrze. I już wyjście. Obiekt jest penetrowany, bo w środku znalazłem puszkę po piwie. Jest też tak zwana salka z kutasem. Kutas jest ulepiony tak z gliny i w środku takiej sali stoi. Wygląda to jak w jaskini, jakby stalagmit stał na środku. Całość obiektu, ten chodnik po prawej stronie ma sześćdziesiąt metrów, po lewej ma kilkaset metrów. Myślę, że do dwustu metrów dochodzi. Są odnogi, zachowały się tory, ale niekompletne, tylko szyny są porozrzucane. Podesty pod tory też są porobione, takie drewniane. No, jeśli chodzi o pozostałe rzeczy, no to obelkowanie jest też we fragmentach zachowane. Na samym końcu przodku są już obwały, więc dalej nie można przejść. Podejrzewam, że z tamtego obiektu, który rozkopaliśmy, to jest podejście do tego obwału z drugiej strony, co wtedy kiedyś widziałem, co tam lis narobił, żeśmy tam nie wchodzili.
Janek wychodzi z naszego nowego odkrycia starej kopalni, która ma jeszcze w sobie w podkładach kwadratowe gwoździe, czyli to jest jeszcze zamierzchła kopalnia, w której wydobywano miedź. Wątpię, żeby tutaj akurat było złoto.
Natomiast jesteśmy ekipą unikającą rozgłosu i szerzenia mitów. Jednym z wielkich mitów było, jak słynny poszukiwacz skarbów wprowadził pana Marka Chromicza w błąd, wskazując mu kopalnię Majewo, która istniała tylko w pięćdziesiątym szóstym, a zmitowano, że tam jest pod spodem piękna fabryka maszyn bojowych trzeciej Rzeszy. My takich mitów nie tworzymy i unikamy ich. Nie będziemy opowiadali bajek.
Tak, i dlatego chodzimy sobie kameralnie po miejscach, w których są suweniry.
I kolejna hałda. Połowa tej hałdy, którą mijaliśmy wcześniej i zwiedzaliśmy, to znaczy Janek sztolnię. Natomiast ta nie jest taka mała. I kolejne wejście pionowe, szyb do jakiejś kopalni, najprawdopodobniej miedzi. Nie ma w internecie nigdzie żadnych wzmianek o tej kopalni, więc nie wiemy, czy się nazywała. Nie wiemy też, czy jest drożna. Zobaczymy, czy da się wejść. Schodzi do drugiego szybu, który być może jest drożny. Ma całkiem sporą hałdę. Jedną trzeciej wielkości tą, którą była w pierwszej. Ta hałda już jest porośnięta świerkami, które mogą mieć trzydzieści czterdzieści lat, także to jest jeszcze sprzed drugiej wojny światowej. To jest na pewno jeszcze po niemieckie oczywiście wydobywcze miedzi, a nie poszukiwawcze uranu. Janek schodzi.
Ja nie mam żądzy popularności, ja mam żądzę poznawczą. Zjechaliśmy na dół drugiego szybu, ale no niestety myślałem, że tu jest kontynuacja, ale jest, jak widzimy, zaślepienie, chodzą jedynie robaki. No ale jak człowiek nie zjedzie, to nie zobaczy. Co ciekawe, no jak widzimy, ten szyb wygląda fajnie, jak taka wlot jaskini takiej potężnej. Studni takiego awenu. No ale to jest szyb.
Ci odkryty szyb, zabezpieczony siatką, żeby biedne zwierzęta tu nie wpadały. Szyb niestety jest już zaślepiony. Za szybem z tyłu są hałdy. Po wyrobiskach można domniemywać, że jest tu jakieś sto do stu pięćdziesięciu metrów. E, no co, chodnika najprawdopodobniej. Koło Janka, jak widać, fragmenty jakiegoś niewielkiego budynku. E, jakiejś dyspozytorni. I mamy ogrodzone tutaj wejście do sztolni. O, tu na wprost, jak widać, jest wejście do sztolni.
To jest ogrodzone i sztolnia jest już niedostępna niestety. Także nasycenie obiektami górniczymi jest dość spore.
Jesteśmy w środku tego miejsca, które kiedyś rozkopaliśmy. Tam widać wejście, wlot. Bardzo wąski, trzeba się czołgać. Natomiast z drugiej strony jest obwał. No i go sprawdziłem, tam przeszłem go i za nim jest znowu obwał. Także on prowadzi do tamtych partii tego obiektu, po których chodziłem wcześniej. No co można powiedzieć tutaj? Przewietrzyło się trochę, bo jak to żeśmy otworzyli, to tutaj była taka stęchlizna, śmierdziało gównem lisim, także nie można było tu wejść. Natomiast teraz jest świeże powietrze, dobra cyrkulacja. Nietoperze pewnie w zimę mają tutaj bardzo fajną siedzibę.